Dzisiaj będzie o budowie pieca do pizzy w ogródku, bo to zamierzam zrobić w najbliższym czasie. Cześć, jest dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli Międzynarodowy Dzień Pizzy. E, według planów miałem być właśnie we Włoszech, ale niestety COVID pokrzyżował moje plany zupełnie, ponieważ jestem na izolacji, kompletnie bezobjawowej, ale jednak. E, ale postanowiłem w związku z tym zmontować wreszcie dla Was oczekiwany od dawna film o piecu do pizzy, który zbudowałem już półtora roku temu. To jest ten plus, że przynajmniej wiemy, że tyle wytrzymał. E, to jest ten piec właśnie, żeby dużo nie przedłużać. Zbudowałem go sam, własnoręcznie, tymi rękoma, za mniej niż tysiąc złotych. Razem z podestem, z tym stołem całym, ze wszystkim pewnie wyszło troszkę więcej. Natomiast sam piec tutaj zbudowałem jako osoba kompletnie nie znająca się na tego typu sprawach, bo ja w ogóle w budowlance wcześniej e, no nic, budowałem na e, plaży z piasku najwyżej. Piec działa, zaraz zrobimy w nim pizzę. Zbudowałem go za pomocą e, piłki do jogi. Znalazłem to wszystko na YouTubie i na Pinterestie. No i to zajęło mi to w sumie chyba za dwa miesiące. Piec jest opalany drewnem, oczywiście, tu jest drewno. Jest nawet takie miejsce na drewno specjalne sobie zbudowałem. Z pieca jestem bardzo dumny, ale jeszcze bardziej dumny jestem chyba z blatu, który sam wylałem. Piec stoi, on troszkę popękał niestety. On jest zrobiony z takiej mieszanki specjalnej izolującej z cementu, ale bez piasku, tylko z wodą i z perlitem, z takimi kulkami specjalnymi. Troszkę popękał, trochę się nagrzewa, czyli niezbyt dobrze izoluje, bo on nie powinien się nagrzewać, zaraz wam o tym opowiem dlaczego. Od zewnątrz nie powinien być ciepły, on powinien dobrze izolować, ale działa, działa. Żeby zobaczyć, czy działa, za chwileczkę wstawimy pizzę, on się już nagrzewa. Pierwszym, najważniejszym elementem i w sumie chyba najtrudniejszym do wykonania był sam stelaż. Stelaż, właściwie to chyba jest stelaż, tak, zbudowany z płyty M D F. To jest taka, yy, przepraszam, z płyty M F P. To jest taka płyta troszkę jak O S B, ale trochę inna i trochę twardsza też. Ja tak to właśnie wykonywałem. Tutaj odrysowuję sobie całość yy, za pomocą takiego cyrkla, który <laughs> na prędce zbudowałem, yy, oraz tunel wejścia samego yy, do, do, do pieca. Yy, Całość jest wyrzynana wyrzynarką, jak widzicie, i potem to będziemy obkładać specjalną zaprawą, ale przedtem włożymy w to piłkę do jogi. Ja już mówiłem o tej piłce do jogi, to jest ciekawa dosyć rzecz. Nie wierzyłem, że to się, że to się wydarzy, ale rzeczywiście tak to zadziałało. Tutaj docinam nóżki jeszcze do e, całości. To będzie lżejsze niż z betonu, bo będę budował to z perlito betonu. To jest taki e, cement z wodą i z perlitem, z takimi specjalnymi kuleczkami, które możecie kupić no, w marketach budowlanych. To jest lżejsze, ale to mimo wszystko swoje waży, więc musiałem porządny stelaż do tego wykonać. Potem to jeszcze wciągałem na górę, na sam blat, ale to za chwilę zobaczycie. Przy okazji kupiłem kołki specjalne takie, które, które nie rozwiercają drewna, tylko Wchodzą ładnie w płytę, tak żeby całość się nie... Kołki ciesielskie to się chyba nazywa, tak, jak widzicie tutaj blisko, takie wkręcane z, ze specjalnym łebkiem zresztą i ze, no, ze specjalnym ślimakiem takim, który tam odpowiednio to um, nawierca. Buduję całość jeszcze z kosy, z listewek, takich zwykłych, tanich listewek. Całość, jak już mówiłem, wyszła poniżej tysiąca złotych. Razem z mm, troszkę powyżej, jeżeli chodzi też o całą konstrukcję, natomiast sama kopuła to jest, to jest kilkaset złotych tylko. Obklejam to taśmą, żeby nie było ostrych krawędzi, żeby mi ta piłka nie pękła i to jest ta piłka właśnie, którą kupiłem też za grosze gdzieś tam na O L X-ie. Dopompowuję ją i całość jest już właściwie gotowa. I na tym zbuduję, na tym kopycie zbuduję jakby górną część pieca. Dobra, jeszcze sam tunel. Tutaj docięcie z kartonu. Na początku, żeby, żeby to dopasować, to matematycznie nie byłem w stanie tego wyliczyć zupełnie. Musiałem to wycinać i docinać tysiące razy. A to są deski z Ikei, też takie najtańsze deski do krojenia i właśnie z tych desek zbudowałem taki oto stelaż, który potem będę obkładał. Tak to w całości właśnie wygląda. Udało się. Na gorący klej doklejam taki fragment, który będzie kominem, taki początek rurki jakby kominowej i całość lekko zwilżoną obklejam streczem. Teraz budowa już samej kopuły. To jest zwykły cement. Cement perlit, o którym już mówiłem. Proporcje tu będą narysowane, mam też w opisie. Mieszam suche substancje razem ze sobą. Nie mam żadnej betoniarki, robiłem to wszystko w taczce, którą też dosyć tanio kupiłem i zużyłem do tego grabie. Niestety się trochę zepsuły, ale co zrobić. No, mieszam to troszkę, mi to czasu zajęło rzeczywiście, żeby to była taka gęsta masa. To musi być masa mniej więcej jak plastelina, to się oczywiście nie lepi tak dobrze, nie jest tak plastyczna jak plastelina, ale trudno. I obkładam całą kopułę ręcznie. Tak to wyglądało krok po kroku. Mm, trochę się spływało, ale no, to nie jest jakiś zbyt duży, zbyt duży problem. Tu trzeba tylko pilnować, żeby ona rzeczywiście była tej samej grubości i jak widzicie, ta piłka troszkę sprężynuje, w związku z tym to nie było do końca łatwe i potem też okazało się, że ta grubość no, nie była wszędzie tak, jaka powinna być, ale ogólnie byłem z tego bardzo zadowolony. To jest pierwsza warstwa. Na tą pierwszą warstwę kładziemy taką siatkę, po angielsku na to mówią chicken wire. I tą siatką, to trochę zabawy tutaj było, trzeba ją tak dopasować. Ona jest mięciutka rzeczywiście, ta siateczka, natomiast ta siatka zbrojeniowa będzie całość mm, trzymała. I potem na to idzie kolejna warstwa, dokładnie z tego samego e, takiego perlito cementu, perlito betonu, nie wiem, jak to tam się ładnie oficjalnie mm, nazywa. Także tutaj nadal y, przydały mi się skille, które nabyłem Na plaży, gdzieś tam budując z piasku różnego rodzaju e, budowle. Ja naprawdę w ogóle się na tym nie znam. To była pierwsza rzecz z cementu, którą chyba w swoim życiu robiłem, ale spodnie sobie kupiłem takie nawet, zobaczcie, bardzo pro, że można było też narzędzia trzymać. Dobra, e, i na sam wierzch idzie ostatnia warstwa, która była już właściwie, to jest zaprawa, to jest gotowa zaprawa zewnętrzna, murarska, tak żeby to było ładnie, gładko, e, no żeby to po prostu ładnie wyglądało, także ta ostatnia warstwa właśnie była zrobiona z takiej e, gotowej zaprawy, którą sobie w, w kubełku też rozrobiłem. I teraz dolna część. Dolna część troszkę podobnie ją wykonuję. Znowu sobie odrysowuję tutaj odpowiednie. Ja wam nie będę podawał teraz wymiarów dokładnych, sorry, ale zmieniałem je ileś razy, no nie będę się tego podejmował za bardzo. To jest podstawa. Żeby zrobić podstawę, robię też formę na tą podstawę, czyli po pierwsze wbiłem gwoździe, jak widzicie, taki murek z gwoździ stworzyłem i potem z tych samych desek, które mi jeszcze zostały, trochę więcej ich dokupiłem, ikeowych, buduję taki taką formę właśnie, taki murek tutaj, też z taśmy i tyle. I znowu to samo, czyli perlitobeton, ale dodałem troszkę glinę tym razem. Dodałem trochę glinę po to, żeby, żeby to, no, to jest zaprawa, zaprawa zduńska, to się nazywa, z gliną, aczkolwiek z perlitem też troszkę tych perlitu dodałem. Tak to wygląda, tak sobie to wymyśliłem. Ten piec nie jest piecem akumulacyjnym, czyli to nie jest piec taki jak na chleb, który, tutaj też siatkę, jak widzicie, dodaję. To nie jest piec, który trzyma temperaturę długo, także potem można z niego wyjąć drewno, czy tam węgiel, czy cokolwiek innego i w nim piec. To jest piec, który po prostu izoluje i ta warstwa, czyli, czyli grzeje ciepłem, które jest wytworzone w danym momencie. I ta warstwa rzeczywiście jest po to, ten perlit jest po to, on jest leciutki, pełen powietrza, żeby to idealnie odizolować. To jest lekkie, a z drugiej strony świetnie izoluje. No i tyle. Tutaj tu już też daję zaprawę zduńską, bez perlitu, samą po prostu glinę z cementem i z wodą i na to kładę płytki szamotowe, które będą trzymały temperaturę. Ubijam je odpowiednio. One są ułożone tak na skos. To też wyczytałem po to, żeby potem jak będę wkładał pizzę łopatą, żeby mi się nie zahaczała ta łopata, jeżeli płytki będą położone nierówno. Taki nawet fajny trik, natomiast wymagało to ode mnie też cięcia tych płytek pod kątem. Trochę zabawy przy tym było, oczywiście wszystko w okularach i w masce, bo tego pyłu było bardzo dużo. E, trochę zabawy z układaniem płytek. Nie wszędzie do końca, no nie dochodzą. E, ja już ich nie dokładałem. Resztę uzupełniłem sobie też tą zaprawą zduńską. I teraz rzecz taka w sumie no, już trudniejsza chyba od tego wszystkiego, ponieważ postanowiłem zbudować podstawę do tego pieca. Zgodnie z tym, co widziałem na Pinterestie, ja ją zbudowałem z takich bloczków lekkich i z Ytonga. To też dla mnie było zupełnie nowe doświadczenie. Przedtem te płyty, które tam na dole są, musiałem też wyrównać i elegancko ułożyć. No tutaj wchodziła poziomica w grę, Wasserwaga tak zwana, Specjalna zaprawa, no to fajnie szło całkiem. To był pierwszy mur chyba, który budowałem w swoim życiu taki. Ja nigdy wcześniej takich rzeczy nie robiłem. Dziewczyny mi pomagały, tutaj widać moje córki, które gdzieś tam też mi przy tym wszystkim pomagały. Rozplanowałem to sobie, wyliczyłem, miałem piłę też do cięcia tych, tych, tych bloczków. Całkiem fajnie, no parę godzin się przy tym zeszło, ale naprawdę całkiem fajnie mam wrażenie, że to wyszło. I to jest mur, który nie dzieli, ale łączy, bo on łączy przy pizzy, znaczy tak, no będzie łączył jeszcze tutaj na tym obrazku. E, Trochę musiałem go poszorować, bo oczywiście nierówno mi to wychodziło, ale finalnie chciałem, żeby to było naprawdę równiuteńko, zupełnie to piła specjalna, którą kupiłem do cięcia tych bloczków. No i tak wyglądał gotowy, gotowa podstawa. I no, jeszcze ją trzeba było zaimpregnować. Zaimpregnowałem ją i potem jeszcze będzie na to pójdzie zaprawa i będzie jeszcze to wszystko malowane. Czas na blat. Blat był największym wyzwaniem dla mnie. Jestem chyba z niego najbardziej dumny. Betonowy blat, który sam wylałem. Z płyty meblowej zrobiłem odpowiedni, odpowiednią formę. Dociąłem ją tak jak trzeba. Zrobiłem tutaj takie boczne ścianki, wysilikonowałem krawędzie, tak żeby to wszystko było elegancko tam zrobione. I jak widzieliście, też dodałem zbrojenie. Zbrojenie z różnego rodzaju prętów i siatek. Tutaj beton, już bez żadnego perlitu, normalny, klasyczna, znaczy cement, tak, mieszanka cementowa. Przepraszam, jak ktoś mylę, ale wiecie, nie jestem budowlańcem. Przyciemniłem go specjalnym barwnikiem, żeby on był ciemniejszy, szczególnie ta pierwsza warstwa, jak widzicie. No i co? No i tyle. Układanie, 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 gładzenie, układanie. Tak to wygląda. Potem trzeba było jeszcze go przywibrować. A nie, jeszcze kładę tak, tu z Frankiem, który mi pomaga. Kładę też zbrojenie właśnie i na to zbrojenie kolejna warstwa już tutaj jaśniejszego betonu, cementu, przepraszam, tak, wyrównanie całości i to też musiało mm, troszkę odstać. Tutaj wibruje, za mało trochę wywibrowałem młotkiem, bo potem jak zobaczycie, zostały takie troszkę małe otworki tam, bąbelki powietrza, ale tutaj okazało się, że to działa i byłem z tego bardzo dumny. Tu kumple, bardzo Wam dziękuję, pomogli mi i kumple, i kumpla, którzy już po ciemku właściwie, to jest mega ciężkie, nie wiem ile to waży, z dwieście kilo, czy tam nawet więcej, pomogli mi wstawić blat betonowy na miejsce. I ten blat potem no, ma takie dziurki właśnie tego typu. To jeszcze trzeba było wypełnić tak zwanym szlamem, czyli, czyli cementem z wodą, który tutaj rozrobiłem i jeszcze z barwnikiem. I ten, ten szlam tam jeszcze w te dziurki gdzieś tam wprasowałem, a potem było bardzo, bardzo, jeszcze nie skończyłem tego tak naprawdę gładzenia i polerowania, bo ja chciałem, żeby to był bardzo gładki i wypolerowany blat i mi się to prawie udało, zaraz zobaczycie, jak, jak go poleruję. Dużo było roboty. Tutaj zdejmuję już yy, Z formy tej dolnej i z formy górnej po dobrych dwóch miesiącach, bo to rzeczywiście troszkę mi stykło, można zrobić to krócej, ale ja akurat miałem wakacje, więc wyjechałem, wróciłem i mogłem to wszystko sobie, o, piłka już poleciała, wszystko, no dużo czasu powolutku sobie schło. No i to było troszkę, niby wszystko jest ok, udało mi się to y, połączyć, ale jak połączyłem, okazało się, no tu byłem trochę załamany. Okazało się, że to coś źle wyliczyłem, gdzieś się pomyliłem, e, z grubością też e, coś jest nie halo. No zobaczcie, to nie pasuje tak elegancko, jak powinno pasować, e, ale pomyślałem sobie, że wszystko można zaklajstrować, więc zrobiłem jeszcze więcej zaprawy i zacząłem po prostu to naprawiać. Trochę mi brakuje tej górnej części, ona jest za krótka i myślę, że to wpływa źle na cuk, to nie powinno tak do końca wyglądać, no ale trudno, tego już nie miałem za bardzo jak, jak naprawić, natomiast całość obłożyłem jeszcze jedną warstwą perlitobetonu tam na dole, po czym, po czym jeszcze raz zaprawą to elegancko obłożyłem i całość mogła już w miejscu sobie dosychać. Tutaj kolejna warstwa zaprawy, tej takiej zewnętrznej, zwykłej, gotowej. No i potem było dużo pieszczenia, żeby ten piec rzeczywiście elegancko wyglądał, żeby on miał jakiś kształt sensowny. Blat to było dużo pracy, jak już mówiłem, przy samym blacie. Na początku go skrobałem takim zwykłym skrobakiem, a potem mnóstwo i na sucho, i na mokro różnego rodzaju polerowania i szlifowania. Nie mam polerki specjalnej, może powinienem wypożyczyć polerkę i to by troszkę lepiej szło większą tarczą, ale i tak jestem zadowolony, bo blat, jak już widzicie, co jest coraz bardziej błyszczący, muszę go jeszcze zaimpregnować. I potem malowanie. Malowanie zwykłą farbą elewacyjną całości, jak już ta zaprawa oczywiście elegancko zaschła. Tutaj też zaprawa poszła na, na całość podstawy i tą podstawę też potem, jak już zaprawa wyschła, ją wygładziłem, no całość pomalowałem na biało. I tak to wygląda, moi drodzy. Po dobrych kolejnych dwóch tygodniach odważyłem się podpalić pierwszy ładunek, tak żeby to się bardzo, bardzo powolutku się podpala. Na początku kostkę taką zwykłą do grilla i parę deszczułek, tak żeby to ciepło powoli, powoli ten piec zaczęło wypalać. W innym przypadku on po prostu pęknie. Także to naprawdę całość trwała od czerwca do września. E, oczywiście z przerwami dużymi, no ale tak to wyglądało i piec rzeczywiście jest gotowy i działa. Jeśli chodzi o pizzę, przepis na pizzę, mam osobny film, który tutaj na górze Wam podlinkowuję. Ja nie jestem mistrzem, tak samo jak w murarstwie, tak samo w robieniu pizzy, więc już ileś tam krytyk było, ale uczę się cały czas i ta pizza mi, myślę, że całkiem, całkiem fajnie wychodzi. Zresztą widać tutaj, że rzeczywiście no to jest najtrudniejszy moment, kiedy ją się wyrzuca. On musi być odpowiednio nagrzany, ten piec cały. No właśnie, słuchajcie, ja go używałem kilka razy w sumie. On jest mega niepraktyczny niestety, bo nagrzewa się za trzy godziny chyba, więc zazwyczaj nie ma na to czasu, ale nie żałuję, że go zrobiłem, bo no to jest kurde własnoręcznie zbudowany piec do pizzy i ta pizza z niego wychodzi naprawdę w porządku, więc no cóż, nie żałuję zupełnie. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli chcecie, to pytajcie mnie o różne rzeczy i to tyle. Na razie, cześć.